No co wam powiem, ranga w górę, generalnie siedemdziesiąt dziewięć punktów zebrane, więc jest ok, ale chciałbym ten skład całkiem konkretnie pozmieniać, więc naprawdę wildcard jest już tutaj na granicy naciśnięcia i w tym odcinku zobaczycie, co się z nim stanie. No i teraz to wszystko ładnie widzicie. Game Week trzeci, siedemdziesiąt dziewięć punktów, na bramce Henderson cztery punkty, więc ładnie zebrał właśnie za obronę te punkty. No i wreszcie coś nam tutaj do składu dostarcza. Niestety, jeżeli chodzi o linię obrony, to bez większych sukcesów. Pedro Porro lipa, brak czystego konta, jeden punkt. No i niestety City straciło bramkę samobójczą, przez co ani Gvardiol, ani Rico Lewis nie mają tego czystego konta. A problem jest też taki, że Gvardiol naprawdę kosztuje sporo pieniędzy i na razie no nie dowozi. Gra bardziej defensywnie. Nie wiem, czy to jest ze względu na to, że jest brak Rodrigo, czy po prostu Guardiola wymyślił coś innego, coś nowego. To się pewnie okaże. Ale Rico Lewis za to złapał asystę, więc te sześć punktów jest i to był naprawdę dobry transfer. Od czasu, kiedy go kupiłem, zdążył podrożyć już dwa razy, a co to oznacza oczywiście mniej więcej tyle, że mam teraz dzięki niemu trochę hajsu więcej, jeżeli chodzi o wartość teamu, więc to zawsze spoko. Mm, ale na dłuższą metę będę musiał się pozbyć, wydaje mi się, Gvardiola, ze względu na to, że po prostu blokuje on za dużo funduszów, a City jednak nie trzyma tak dobrze tych czystych kont, jak na przykład robi to Liverpool albo Arsenal. Co ciekawe, tutaj jest jeszcze jedna opcja, którą trzeba wziąć pod uwagę i to jest to, że zaraz zaczyna się Liga Mistrzów, a to oznacza rotację, jak sam Pep powiedział, prawdziwy sezon dopiero zaczyna się po przerwie reprezentacyjnej, to oczywiście pierwszej wrześniowej, więc teraz się zacznie. A no i wpadajcie do naszej wspólnej ligi, no i na Twittera, gdzie zawsze publikuję finalny skład przed kolejną kolejką. Linki w opisie. Jeżeli chodzi o pomoc, no to tak. Dwójka zawodników najtańszych nie odpaliła tym razem, czyli Smith Rowe i Rogers, tylko dwa punkty, mimo tego, że Rogers swoje szanse miał. Diogo Jota trzy punkty, również bez szału. No i Saka znowu jakieś punkty zdobył, punktów sześć i Eze wreszcie dowiózł punktów dziesięć. Także naprawdę tutaj wygląda to całkiem ok. I mimo tego, że te tańsze opcje nie dowiozły, no to myślę, że wciąż jeszcze tą jedną, dwie kolejki można im dać. Tym bardziej, że no naprawdę ten budżet jest na, naprawdę mocno napięty. No tutaj wiem, że powtarzam naprawdę wiele razy, ale jest ten budżet napięty i trzeba uważać na te wybory i dobierać je w taki sposób, żeby jednak jakikolwiek potencjał na punkty był i nie zrujnował właśnie on budżetu. No i tu możecie sobie zobaczyć atak. Oczywiście Haaland na kapitanie trzydzieści cztery punkty, nie ma co narzekać i Isak również odpłacił bramką, dziewięć punktów tym razem zdobył. Ławka Jose Sa zero, Solanke zero, Davis siedem punktów, szkoda, jakbym wiedział, to by oczywiście zagrał, no ale nie miałem na tyle, wiecie, cojones, żeby go wystawić. No i Hall tylko z jednym punktem, niestety. Mm, tutaj oczywiście bo zadziała się też automatyczna zmiana, no bo w mojej podstawowej jedenastce zagrał Jose Sa i właśnie zmienił go Henderson. I teraz Co zrobić w kolejnych kolejkach? Tak jak widzicie, w kolejce czwartej i piątej cięższa sytuacja jest dla Arsenalu i dla Brentford. Więc Brentford, tam oczywiście odszedł Toney i warto się zastanowić nad tym, czy by nie kupić na przykład Wissy albo nie kupić tutaj Mbeumo. To jest bardzo dobry tutaj transfer, który mógłby się wydarzyć, ale myślę, że warto poczekać, no bo te dwie kolejki będą na pewno ciężkie. Oczywiście to samo się tyczy Arsenalu. Z Tottenhamem myślę, że to będzie otwarty mecz i to będą bramki, więc potencjał jest. Jeżeli macie jakichś ofensywnych zawodników z Arsenalu czy z Tottenhamu, myślę, że warto ich wystawić. No ale z City będzie zdecydowanie ciężej. Natomiast po tej piątej kolejce, od kolejki szóstej, zarówno jak i dla Arsenalu, jak i dla Brentford robi się sytuacja naprawdę bardzo spoko. Dla Aston Villa ta, taka sytuacja jest już w tej chwili. Everton, Wolves, Ipswich, United, Fulham, Bournemouth. Naprawdę jest to bardzo dobry run, który można by wykorzystać, jeżeli tylko macie trochę wolnych funduszów, jeżeli tylko wierzycie w Oliego Watkinsa, myślę, że jak najbardziej moglibyście go zakupić. No i tak jak Wam mówiłem, pomyślałem i ostatecznie zdecydowałem się na wildcarda. No bo tak naprawdę w tamtym sezonie trzymałem wildcarda do ostatniej kolejki, w której można było go użyć w pierwszej części sezonu i miałem takie poczucie, że ten wildcard jest trochę na siłę użyty. Wiem, że też niektórzy planują go użyć w kolejce szóstej albo w kolejce ósmej. Ja stwierdziłem, że dobra, bawmy się, wrzucimy tego wildcarda teraz. I efektem wstępnym, bo oczywiście nie jest to finalny skład, jest to, co widzicie teraz, przynajmniej samą obronę, czyli na bramce Verbruggen z Brighton i linia obrony to Rico Lewis, którego sobie zostawiam, Mazraoui, który jest United. Wiem, że United sobie tak różnie radzi, ale za cztery i pół miliona myślę, że to jest dobry wybór. Oni nie będą mieć jakichś niesamowicie ciężkich kolejek, a Mazraoui na początku tego sezonu e, pokazał się naprawdę z dobrej strony. Tam asysta, tutaj jakieś czyste konto, więc za cztery i pół miliona myślę, że jest to jak najbardziej usprawiedliwiony wybór. No i ostatni zawodnik w linii obrony, grający linii obrony, jest to nie kto inny jak Robertson. Stwierdziłem, że sobie można troszkę tutaj przyoszczędzić, nie kupując Trenta. E, statystyki mieli dosyć podobne. Trent powinien mieć troszkę więcej asyst. E, ostatecznie te asysty nie zostały uznane, ale expected assist było zdecydowanie na, na korzyść Trenta. Mimo wszystko Robertson operuje w podobnych, że tak powiem, przestrzeniach gry, tylko w odbiciu lustrzanym po drugiej stronie boiska. Podłącza się pod te akcje ofensywne. No i jeżeli tylko tak będzie to dalej wyglądało, jego współpraca z Luisem Diazem będzie tylko się polepszać, to myślę, że jest to całkiem dobry wybór. Linia pomocy i tego wildcarda odpaliłem naprawdę szybko. A wiecie czemu? Po to, żeby złapać zmiany cen. Bo jeżeli bym w sumie się z, e, tym ociągał i bym zwlekał, no to niestety nie mógłbym mieć tych zawodników, których mam teraz. Czyli Salaha, Palmera i Eze jeszcze dodatkowo w linii pomocy. Oczywiście Rogers i Emil Smith-Rowe zostają na ten moment, no bo są to naprawdę dobre, tanie, budżetowe opcje. Zdecydowałem się usunąć Sakę, bo tak jak Wam mówiłem, te dwie kolejki są naprawdę ciężkie. Palmer jest droższy od Saki, a Chelsea ma naprawdę całkiem dobry run kolejek, więc jeżeli pójdzie, że tak powiem, to wszystko po myśli, a zarys jest taki, że Palmer w tych kolejkach totalnie oczywiście zniszczy system, czyli będzie zdobywał bramki, będzie zdobywał asysty, no to wtedy będę miał mocną zagwozdkę, czy wrócić tutaj z tym transferem do Saki. Natomiast jeżeli przebędzie, przebiegnie to dosyć normalnie, a przewiduję jednak, że Palmer zdobędzie troszkę więcej punktów od Saki, no to wtedy wciąż ta właśnie droga jest otwarta i, i łatwo mogę zrobić tego switcha, no bo Saka jest po prostu tańszy, no i jeszcze tam około cztery miliony, tam zero przecinek cztery czy zero przecinek pięć miliona jeszcze wróci do budżetu, także całkiem, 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 całkiem okej. Smith Rowe, Rogers mówiłem, Eze zostawiam, bo naprawdę teraz są spoko kolejki, pokazał ostatnio, że się da, tym bardziej jego statystyki naprawdę wspierają. No i powrót gwiazdy, a raczej egipskiego faraona, czyli Salaha. No stwierdziłem, że tak naprawdę w sumie to jest bardzo dobry wybór, po prostu wrzucić Salaha i mieć również oczywiście Haalanda, czyli tak naprawdę naszpikować ten skład trochę gwiazdami, zdjąć trochę tych środków z defensywy, zainwestować to bardziej w pomoc i w ofensywę, no i dzięki temu można mieć naprawdę całkiem spoko skład. A w tym sezonie według mnie wildcard jest o tyle bardziej usprawiedliwiony, że możecie sobie zachować pięć darmowych transferów i podczas użycia wildcarda nie kasują się one. Więc jest naprawdę to całkiem mocny, mocny feature, który został wprowadzony. Ja już sobie te dwa transfery zachowałem, potem wpadnie kolejny, więc będzie trzeci, więc tak naprawdę po kolejnych kolejkach będę mógł sobie porobić te zmiany bez większych problemów i bez żadnych kosztów. Także to też skłoniło mnie do e, naciśnięcia tego przycisku wildcard. Więc pomoc naszpikowana gwiazdami, pokazuję Wam już atak. Możecie sobie zerknąć na atak i ławkę rezerwowych od razu. Oczywiście Haaland został, wpadł też João Pedro, który ostatnio naprawdę bardzo dobrze błyszczał. Na minus na pewno jego dowołanie do reprezentacji Brazylii. Tam będzie późny powrót, nie wiadomo do końca, czy on zagra, aczkolwiek w poprzednim sezonie, z tego co wiem, z tego co czytałem na Twitterze, były już takie sytuacje i zawodnicy grali bez problemu. Mogła to być trochę ograniczona liczba minut, typu sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, coś koło tego, ale myślę, że wciąż jest to dobry pik, tym bardziej za tą cenę, którą e, oferuje on w tej chwili, czyli pięć przecinek siedem miliona. Haaland też również podrożał, więc to jest naprawdę mocny orzech do, a raczej ciężki orzech do zgryzienia dla tych osób, które teraz będą się zastanawiać nad tymi zawodnikami, bo jeżeli ktoś nie miał Salaha, zdrożał zero przecinek dwa, nie miał Haalanda, zdrożał zero przecinek dwa. I wiecie, jeżeli to byłby zawodnik, który kosztuje pięć milionów, pół biedy, ale to są zawodnicy, którzy kosztują powyżej dwunastu i pół i chyba powyżej piętnastu przecinek dwa miliona, więc teraz naprawdę jest ciężko ich wszystkich w tym składzie zmieścić. No ale mi się udało, na ten moment z tym, z tym zostanę. Jeżeli byście mieli takie zagwozdki, no to zdecydowanie z Liverpoolu polecałbym Wam zerknąć na Luisa Diaza. Więc to jest, myślę, jakaś kombinacja, którą wtedy można wykorzystać. Luis Diaz z Trentem.
Bardzo spoko mogłoby to wszystko zadziałać. Też podoba mi się tutaj kandydatura na pomoc do składu Mitomy, bo błyszczał on w ostatnich spotkaniach i w sumie miałem go w swoim pierwszym drafcie, zanim zacząłem F P L-a w tym sezonie. Jeszcze na szybko ławka. Henderson na razie zostaje, chociaż tam jest kilka opcji za cztery i pół miliona. Chciałbym tych dwóch bramkarzy poniżej tych czterech i pół miliona utrzymać, więc tutaj nie planuję żadnych większych wydatków. E, ławka rezerwowych, powiecie zaraz, że ten Koreańczyk na końcu U I O, <laughs> mam nadzieję, nie, na pewno to źle czytam, e, że on przeszedł tam na zasadzie transferu definitywnego do Antalyasporu i to jest prawda, więc on zaraz z tego składu wyleci. Wiecie, to jest trochę taki budget filler, tak? E, po prostu nie ma tam kogo dać, potrzebuję jak najwięcej kasy wydać na całą resztę, a wątpię, że będę potrzebował aż trzech zawodników z ławki na gwałt, więc tak naprawdę wystarczy mi dwóch, którymi są Timber i Davis. Wiem, że ta rola w Arsenalu tam tak naprawdę jest w trakcie klaryfikacji, jeżeli chodzi o lewą obronę. Calafiori doznał kontuzji i wrócił wcześniej trochę ze zgrupowania Włoch, więc myślę, że to działa na korzyść Timbera. Zależy oczywiście, jak ta kontuzja jest poważna, em, ale wydaje mi się, że Timber może zagrać w kolejnych spotkaniach. Jeżeli tylko nic nieprzewidywanego się nie stanie, to być może on obsadzi tą lewą obronę, no bo wcześniej troszkę jego też kontuzje nękały i to by było naprawdę spoko, bo on jest tak naprawdę najtańszą drogą do obrony Arsenalu. Obronę Arsenalu warto mieć ze względu na ich czyste konta, ich potencjał, a kto wie, może jeszcze zacznie grać troszkę bardziej ofensywnie, troszkę wyżej, na co oczywiście liczę. Ale tak jak mówię, wiecie, wszyscy obrońcy grający z Arsenalu są po sześć milionów praktycznie. Timber jest za pięć i pół. Ma teraz te ciężkie kolejki, ale te kolejki się zmienią, więc to jest takie, wiecie, bardziej przygotowanie podłoża na kolejne kolejki właśnie i transferowanie właśnie Timbera. No i kolejny zawodnik to jest Davis, który ostatnio miał całkiem dobrą kolejkę ze sobą. No i Ipswich te kolejki będzie miało coraz, coraz to lepsze. Wiem, że teraz na przykład Brighton w tym Fixture Difficulty Rating świeci się na zielono. Ja bym tego na zielono nie dał, tylko bardziej na tak szaro, na biało, bo wydaje mi się, że Brighton naprawdę w tym sezonie będzie sobie dobrze radzić, co już udowodnili. Strzelili Arsenalowi, wywieźli remis, także jest naprawdę dobrze, jeżeli chodzi o, o grę Brighton. Więc taki jest wstępny zaraz te, zarys tego draftu. Być może coś się jeszcze zmieni, aczkolwiek wątpię, że to będą jakieś przełomowe wielkie zmiany, bo wiadomo, że budżet jest ograniczony. Więc jeżeli takie zmiany miałyby nastąpić, no to będą gdzieś pewnie w okolicach albo Robertsona, albo właśnie Timbera. Tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Dajcie mi znać, co myślicie o moim drafcie. No i może Wy również też nacisnęliście przycisk wildcarda, to dajcie znać, jak to wygląda właśnie u Was w komentarzu. A teraz się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie. No i cześć!